Bonjour la France. Witaj Francjo. Trzeci przegląd wydarzeń minionego tygodnia, ale też wyskoczymy nieco do przodu na temat tego, co się może i ma wydarzyć. Leki nielegalnie podawane pacjentom chorym na Alzheimera i Parkinsona. Dwa spektakularne procesy rozpoczęły się w Paryżu. Listy Prousta na aukcji i inne wydarzenia kulturalne, w tym zapowiedzi polskiej wystawy. Pełne zdumienie w Parku Książąt. Polityki tyle co kot napłakał, za to w kwestiach socjalnych dzieje się wiele. W Paryżu w poniedziałek rozpoczęły się dwa procesy. W jednym z nich cztery kobiety dżihadystki chciały eksplodować bańki z gazem pod katedrą Notre Dame. Na szczęście nie wiedziały jak i udało się próbę zamachu zdławić w zarodku. Drugi to mega proces, w którym przesłuchania toczą się w trzech salach połączonych wideokonferencją. Chodzi o lek przeciwko cukrzycy Mediator. Od skutków ubocznych zmarło około 500 osób, a w sumie mowa jest o niemal 5000 ofiar, z których połowa stanowi partię cywilną. A tymczasem w środkowej Francji wybuchł skandal. Pewien profesor, eksperymentator podawał ponad 300 pacjentom niesprawdzony lek przeciwko Alzheimerowi. Chorzy cierpiący na tę chorobę i na Parkinsona byli traktowani przez profesora jak świnki morskie. Profesor broni się stwierdzeniem, że to nie było badanie kliniczne, tylko naukowe. Władze natychmiast zakazały prowadzenia dalszych eksperymentów. Mimo manifestacji starć na ulicach Paryża w sobotę i fali ulew, jakie przeszły nad Francją w niedzielę, 36. dni dorobku narodowego cieszyły się ogromnym powodzeniem. 12 milionów ludzi zwiedziło miejsca na co dzień niedostępne dla publiczności. Opactwa, zamki, pałace, a także zabytkowe sale gimnastyczne, kinowe, teatralne i operowe. Od środy w Lens czynna jest wystawa malarstwa polskiego z lat 1840-1919. Wielcy mistrzowie sztalugi i pędzla, wśród nich Chełmoński, Kossak, Makowski czy pochowana na cmentarzu Montmorency Olga Boznańska. Z kolei z pewnym wyprzedzeniem zapowiadamy niebywałą gratkę dla wielbicieli literatury. Na początku października pod młotek na aukcję trafi 75 pism i listów napisanych przez Marcela Prousta, autora W poszukiwaniu straconego czasu. Ocenia się, że powinny zostać kupione za około miliona euro. Na Parc des Princes Paris Saint-Germain rozgromiło w Lidze Mistrzów Królewski Real Madryt 3-0. Stołeczny zespół, który grał bez kontuzjowanych Mbappe i Cavaniego oraz odsuniętego od gry Neymara, czyli praktycznie całego ataku, wydawało się, że jest bez szans w walce z królewskimi. Tymczasem na boisku w Parku Książąt pokazał się nie mały koteczek, ale tygrys. Kibice na trybunach byli w niebo wzięci, a prasa hiszpańska pisała o zdemontowanym i zdemolowanym Realu.
I jeszcze garść krótkich informacji. Tysiące turystów, w tym także francuskich, nie ma jak wrócić z urlopów do domów, ze względu na to, że kilka linii lotniczych znalazło się na skraju upadłości, a Thomas Cook, należący do pierwszej i najstarszej na świecie agencji podróży, ogłosił plajtę. Rolnicy we Francji protestują przeciwko wprowadzeniu przepisów o zakazie stosowania pestycydów w bezpośrednim sąsiedztwie zabudowań, a kolejarze przeciwko propozycji reformy emerytur i pozbawienia ich specjalnych przywilejów. I to by było wszystko w tym tygodniu. Dziękuję za uwagę i zapraszam w przyszły poniedziałek.